Witam, tu Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, to jest kolejny odcinek Stardew Valley i mamy zimę. Otóż to piękną, kochaną, białą zimę. Okres, w którym nie możecie za dużo zarobić, chyba że wiecie co robić. E, jeżeli macie szklarnię, możecie też dużo, dużo zarobić. Nasza szklarnia jest tutaj ruiną, więc nie za bardzo. E, kury i inne rzeczy możecie zarobić. E, farmy nie za bardzo. E, kopalnie? Tak. No i to, to, to będzie naprawdę trudny czas, który, w który poświęcę w pełni, raczej, na, może nie w pełni, w połowie na to, żeby przygotować naszą farmę na nadejście yy, wiosny. Dlatego ja tutaj będę właśnie teraz, z, oprócz tego, bo będziemy jeszcze na pewno, czekaj, niech pomyślę, kopać będzie trzeba na pewno, yy, jeszcze parę rzeczy się ogarnie. No ale pierwsze co zrobię, no to ogarnę tutaj farmę, jak to ma wyglądać, bo tu jest pewien problem, nie jest to za bardzo równe i ja, jeżeli bym postawił, czekajcie, tu mamy może sprinklery? Mamy jeden, nie mamy gold barów, a gold bary są, hmm, no nic, przepalajmy koper, to też się przyda. E, gold bary są tutaj, no dobra. Zrobię na razie tylko kilka tych sprinklerów, ponieważ chcę sprawdzić, jak to by wyglądało, bo jeżeli postawimy no tu i tu, jest ok, jest ok, dobra. Więc tak to będzie właśnie wyglądać. Cała ta farma tutaj, ten cały segment będzie połączony, ze wszy-, no, połączony, nie będzie tu ścieżki. Ptoki będą nam pewnie przeszkadzać, dlatego musimy te kloły bardzo postawić tak dosyć, jak to jest? trzy, trzy, cztery. No bo wychodziłoby na to, że najlepiej będzie postawić tu i kolejne będzie tu, będzie dobrze. Które to możemy postawić? E... Mamy więcej? Wood fiber, ok. A jeszcze może to postawimy, czekaj, jeżeli będzie tu, ja chcę się na pewno upewnić, że, upewnić, że e, nie będzie tutaj żadnego problemu z wronami. E, Fiber i kol i drewno. A drewna nie mamy za bardzo.
E, poważnie nie mamy drewna żadnego? Ha. No to wiemy też jeszcze, co będziemy robić. E, będę drewno właśnie zbierał na masę. No i musimy pozbierać te nasze tu... Oj, ile robaczków! No właśnie, w zimą bardzo ładnie widać, gdzie są robaczki. Dlatego też będzie dobrze tutaj e, szukać rzeczy. Ogólnie możemy wykorzystać ten czas na wszystko inne, niezwiązane właśnie z farmą. Czyli zadanka, inne rzeczy, jeszcze inne rzeczy, łowienie, kopanie, coś tam jeszcze i coś tam jeszcze. <laughs> Zobaczymy. Ogólnie ja nie lubię zimy. Znaczy zima jest fajna, ale no stagnacja jest, jeżeli chodzi o portfel. Zadania, zobaczmy. Help wanted, slime, hunt cztery, red slime. Nie, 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 nie. Zobaczmy, co możemy kupić u Pierre. Pierre, Pierre. Ziemniaki Pierre. Nic takiego. Właśnie, dostaniemy fertilizer do kupienia w następnym roku po zimie? Tak, po zimie. I będziemy mogli, też powinniśmy posadzić właśnie drzewa. One będą dwadzieścia osiem dni rosły, więc teoretycznie, jeżeli teraz posadzimy, no to na koniec tego już będą mogły być owoce, jak już będzie koniec zimy. Więc zrobimy to teraz. Kupimy sobie sadzonkę cherry, nie wiem, apple. Ok, jedną. Weźmiemy sobie jeszcze apricot. I weźmiemy sobie jeszcze, może ja zobaczę jedną rzecz. E, tutaj mamy po, pomegranate, cherry, peach, orange, apricot, apple. No wszystkie drzewa. No to będziemy mogli zrobić już to. Wow. Jeżeli to <laughs> na pewno wcześniej to zrobię. Um, apple, apricot, cherry, orange. Ale kasa leci. Potem będziemy mogli chyba sadzonki zrobić, ale nie jestem pewny. Nie wiem, czy wszystkie zrobić? A co tam? Peach, pomegranate. Wszystkie. Sześć. Dobra. Więc to sobie posadzimy, nie ma problemu. Teraz kolejna rzecz, to muszę poszukać więcej robaczków, wykorzystać to i jeszcze potrzebuję jednego kwiatka, który to był, to była chyba taka niebieska marchewka, że tak się wyrażę. Właśnie jajka musimy tu dać. Hmm.
Pantry Craft Room. I tutaj mamy Snow Jam. Czy Jam, nie wiem jak to się czyta. No i Krokus. Krokus mamy. Tylko ten Snow Jam, ja wiem gdzie on może być. To czym to zimą jest na e, plaży. Robaczki! Ile? Strasznie dużo robaczków. O, pa, pa, pa. O, mamy Snow Jam. I mamy Winter Root. I mamy Winter Root. To są bąbelki w wodzie, tam możemy farmić, znaczy łowić ryby takie trochę bardziej agresywne. Co tu tak głośno jest na tej plaży? Może ja to umrę? Nie wiem. Last book. <laughs> E, dobra, zobaczmy, czy tu są jakieś roboczki. Nie ma. Dobra, to idziemy na naszego, do naszego budynku i zrobimy... Czekaj, to już będzie koniec? Tak, chyba tak. Zobaczycie, co się wtedy stanie, chociaż wszyscy już wiecie, no, co się stanie wtedy. E, p, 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 to i krokus. Tada! I całe to zostało zrobione i jutro zostanie naprawiony nasz most. Dostaliśmy Winter Seeds, które możemy posadzić. Tada! Junimos. Keepers of the Forest. Tada! Odnowione jest to. <laughs> Fajnie. To jest bardzo fajne. Ta droga jest bardzo fajna, bo jest druga droga, że możemy to zniszczyć i to tylko nie będzie. E, jak Jaja Market tam, wiecie. I dostaniemy jedną gwiazdkę. A to jest dużo fajniejsze. Dużo fajniejsze. Gwiazdka! Jeszcze nie wiem, co się stanie, jak będziemy wszystkie mieli. Nie piszcie mi o tym, bo nie chcę spoilerów, a nie udało mi się. Chyba brakowało mi dwóch gwiazdek z akwarium i z biuletynu. One są najtrudniejsze. <laughs> Szczerze. E, tutaj, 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 tutaj mamy tutaj mamy jajko. Tych mam więcej. Aha, to jest... No tak, tutaj mamy kacze jajko. A tu mamy large eggs kur, ale to muszą być kury bardzo dobre, dobrze zadbane i tak dalej. E, teraz te Junimos będą się do mnie przytulać. Do czasu już wyjdę stąd i wejdę. Wtedy już znowu będą uciekać. E, Winter Road. Czy nie było tu czasami Winter Root? Możliwe. Tu jajka będą. Tu nie. Tu nie. Tu nic nie ma takiego i tu nie. Musiało mi się to wydawać. Cześć, Junimo. Junimo. Okej, no dobra, więc to mam zrobione. Coś chcę jeszcze zrobić?
Coś chciałem zrobić, ale zapomniałem. Co ja mówiłem wtedy, jak byłem na plaży, że pójdę... Gdzie? Nie pamiętam. Robaczki. Um, no właśnie gdzie? Gdzie ja wtedy chciałem iść? Ha. No nic, będziemy mogli kopać trochę. Oczywiście nie będę kopał. Nie będzie to tak wyglądało, że cały odcinek będzie kopanie czy coś. Oczywiście, że nie. Bo to by was chyba zabiło. Okej, więc mamy teraz drzewa. Ja może tutaj dokończę tą drogę, bo chcę dokładnie wiedzieć, gdzie ja mam miejsce. Tak to będę... Wiecie, chodzi o to, żebym już miał tutaj drogę i będę wiedział na przykład, że tutaj nie chcę nic, nic kłaść. E, więc droga jest tu. E, I do tego też będzie droga. No to wygląda tak, jakby tu, tu mamy miejsce wolne na jakieś inne rzeczy. E, no to jeżeli tutaj zrobię dróżkę, to będzie ok chyba. No to tu mamy dużo wolnego miejsca na drzewa. I te drzewa byłyby... Nie wiem, czy mogło, może być taki odstęp. Trochę mały, ale... Spróbujemy. Mamy tam troszeczkę tego. Więc mamy ich sześć. No to możemy tu zrobić raz. I broń Boże, żeby... Too close to another tree. Aha. Dobra, to, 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 to trochę niefajnie. Czy ja, ja bym chciał tą sadzonkę z powrotem? Pewnie zniszczę ją. Oczywiście. Dobra, nie będzie jabłuszek. Dobra, to postawimy tak. Tu jest jedno. Tu jest drugie. Tu jest... Kurde. Fuck! Za daleko postawiłem. Dobra, walić to. Nie szkodzi, że zniszczę. Musi być równo. Tu jest trzecie. I kolejne postawię gdzie indziej. Nie, może tu? Tu jest takie dobre miejsce na to. Chociaż może nie. No nie. To tu z drugiej strony będą kolejne drzewa i już. A jutro kupię brakujące, chociaż nie poznam, które posadziłem, które nie. To cztery wystarczą na, tam, na, na start. A, ale kłopotów z tymi drzewami. Chociaż tu dam kolejne trzy. Czekaj, to jest... Co ja zniszczyłem? A Apple chyba? Fuck. Nie wiem. Mm. Dobra, postawmy tu kolejne. Okej. Mm.
Dobra, to idziemy spać. Hmm, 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 hmm. Jeszcze zanim pójdę spać, jutro poświęcę cały dzień na ścinanie drzewa. Dobra. I może będzie event, dlatego tutaj cięcia nie zrobiłem. Znaczy zrobiłem małe. O, jest. Więc tak właśnie wygląda. Naprawiają nasz most i będziemy mogli tutaj korzystać. I pójdziemy korzystać stąd, ponieważ tutaj mamy szansę na fajne ory. To są randomowe, wszystkie gold, copper, silver, nawet i jak to się nazywa? No to iridium, o. <laughs> Chociaż to jest bardzo, bardzo rzadkie, żeby iridium się trafiło, ale jest. Mhm. No dobra. Wiadomość. Catch me a squid, ok. Mamy squida znaleźć, złapać. Tutaj mamy ten, tu mamy to. To jest drzewa, jakie to są drzewa? O Jezus. Pewnie można... Yy, przypadkowo. <laughs> um, a bo kupię tylko jabłka, bo ja chcę się upewnić, że na pewno będę miał jabłka. Tak dla pewności, reszta mnie nie interesuje. No, tak będzie dobrze. F siedem. A. Tak będzie idealnie. Okej, więc mamy drzewo, apple sapling i posadzimy to, później to zrobimy jak tu wiecie, to wyrośnie, będziemy mieli rzeczy i potem się pomyśli co i jak. E, to posadzimy tu. Co to za blisko? Raz. Aha, tu. E, weźmiemy sobie to i posadzimy tu. Ok. Dobra, to to jest gotowe. Tamto jest gotowe. E, Tritapy chcę zrobić. Do tego właśnie kopru potrzebuję. E, tritapy, tritapy, tritapy wymagały dokładnie no drewna jeszcze. <laughs> No ale jeszcze nie pójdziemy <clears throat> po drewno. Teraz pójdziemy e, zobaczyć do Quarry. Tak to się nazywa właśnie tam za mostem. No i zobaczymy, co tam znajdę w ogóle. Najpierw wszystko wykopię do końca, żeby tam się mogły respić nowe rzeczy. I codziennie będziemy tam zaglądać, żeby właśnie zobaczyć, co nowego nam tam się przytrafi.
Bo ja chcę bardzo Yellorium, bo chcę bardzo zrobić Yellorium Sprinkler. Iridium to jest, Boże, Yellorium. Z, z tym. Z Big Reactor pomyliłem. E, Iridium Sprinkler. Batery paki będziemy mieli, jak tylko burza będzie. A to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz. Bo podlewa, no ma o jeden więcej zasięgu niż te sprinklery, co teraz mam. I się bardzo przyda to. Bardzo to się przyda. To jest bardzo dobra rzecz. Najlepsza rzecz ever. No, ale idziemy. Ty, te drzewa coś na to rosną. Jak miło. Idziemy tu i idziemy tu. Mam coś do sprzedania? Nie. Jeszcze kawałek, żebyście widzieli, jak to, jak tu dojść. I tutaj mamy właśnie nasz, nasze query. Jak widzicie, jest tu tego pełno. Mamy tutaj te fajne kamyczki. One są... Nie, to nie były te. Podobnie były inne jeszcze, podobnie wyglądające, ale... A może to te? Hmm. Wykopię wszystko, zdobędę kamienia, zdobędę węgla. Zobaczymy, co tu jest. Czy to jest to... Nie, to nie to. O, diament. To trochę to potrwa, więc zrobię tu cięcie i wykopię to wszystko. Właśnie mi się skończyła stamina. Wykopałem bardzo, bardzo, bardzo dużo. E, jutro wrócimy dalej. Teraz pójdziemy spać. Nie idziemy do sauny, chociażbym mógł, ale nie ma po co, nie ma takiej potrzeby iść do sauny, bo mamy całą zimę na wszystko, a jest bardzo dużo czasu. Więc pójdziemy teraz spać i wrócimy tu jutro. Oczywiście muszę kurom dać e, żarcie, nie zapomniałem. Jeszcze przy okazji jajka wziąć i... no. Hop. Kury dostają, bla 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 bla. I mamy tutaj, w ogóle nie pokazałem wam, ile zdobyłem rzeczy. E, dostaliśmy z tego wszystkiego, co wykopałem, trzy gold oru, dwadzieścia sześć ironu, no i copper to nie wiem ile, bo... Ale mam jeszcze węgla trochę i fajnie. Fajnie. I teraz zostałem e, siódmy level miningu. Możemy transmutować żelazo na złoto. Fajnie. Bardzo fajnie. Wręcz idealnie. Chociaż, czy to będzie fajne? Dwa iron bary, jeden gold. Powiem wam szczerze, że może być to przy, te przydatne, ale nie będę tego nadużywał. Ja w ogóle nie będę tego używał. Może w ostateczności, kiedy będę bardzo, bardzo potrzebował goldu, golda. Albo będę miał za dużo ironu. Eee, hop, hop.
Okej. Dam już, dam już kurom, żebym nie zapomniał. I pójdę jeszcze do jaskini grzyby pozbierać. Jajka odbierzemy. Pogłaszczymy kury. To, na, no to nam aktualnie daje to szczęście, zwiększa. Hop. Zero serduszek. To jest początek, jeżeli chodzi o kury, to powoli, powoli to się zwiększy. Ok, więc kolejny wypad do quarry. I mamy tutaj, no nic się nie zrespiło za bardzo, a może zrespiły jakieś kamienie, ale nic ciekawego. No więc wykopię wszystko już. Okej, całe quarry jest czyste. Jutro to wrzucimy, zobaczymy, teraz będziemy wie- widzieć, co się zrespiło, a co nie. E, I też bardzo by było dobrze, żebym wagoniki naprawił e, jak najszybciej, ponieważ to jest szybka podróż i bardzo się przyda. E, to jest właśnie tutaj, e, więc musimy tutaj tylko złoto dać, a tutaj musimy tylko i wyłącznie dać Earth Crystal. I to jest tak naprawdę chwila, moment, jak to zdobędę. Ale chyba teraz trudniej się to zdobywa niż na początku. Więc tak, sposobów, żeby go je zdobyć, jest dosyć dużo. Możemy na przykład yy, ta, to robić. To też mamy szansę na Earth Crystal. Yy, niestety tutaj jakoś szczęścia nie mam. Możemy zabijać takie moby, co się nazywają dagi. To są takie wychodzące z ziemi od poziomu... Yy, no, pierwsze poziomy chyba. Yy, mam nadzieję, że to mi zniknie, jak tylko... Wiecie co, może ja pójdę te moby zabijać? Będzie szybciej. Bo coś nie za bardzo się... No, chyba nie zdobędę tego, tak? Hmm. Nie ma szans. No nie za bardzo. Dobra, to pójdziemy sobie do kopalni i wyfarmimy mieczem Earth Crystal i będziemy mieli wagoniki. A wagoniki są prioryt- priorytetowe teraz. Dobra, jestem w kopalni, jest tu ciemno jak w dupie. Naprawdę, ja ledwo co widzę. A co, a co dopiero wy, ale tutaj mamy taką ziemię. I ta ziemia, tutaj są takie właśnie potworki i właśnie z nich wypadają te Earth Crystale. Więc zabijemy. Haha, <laughs> może jeszcze jeden trafię? Fajnie by było. Pójdę dalej niżej, może będzie jasno. Jest pierścień, który daje światło. Tu raczej nie będzie.
Wiecie co, może ja zrobię inaczej. Mm. Wyjdę z kopalni. Pójdę na poziom dziesiąty. Wejdę na dół. I będą się za każdym razem no, ran-, respić to wszystko będzie się. Możemy też koper wykopać przy okazji, a tutaj powinien być za chwilę mobek. Gdzieś. O, jest. No akurat teraz nie wypadło, ale za pierwszym razem wypadło. Kolejny też nie wypadło. Hmm. Szansa jest tego dosyć mała widocznie. Nie wiem ile dokładnie. Ale widocznie mała. Ale mamy Earth Crystal. Więc cieszmy się. I radujmy. Wychodzimy stąd. Idziemy robić... Mam gold przy sobie? Mam! Idziemy minecarty naprawić. E, sprawdziłem na szybko, jaka jest szansa Earth Crystal, żeby wypadło na Wikipedii Stardew Valley. E, szansa na to jest dziesięć procent, według tego co piszę. No i dwadzieścia pięć procent na geodę. Właśnie z geod tych y, takich, co do kowala dajemy, to też możecie dostać Earth Crystal. Okej. Więc zanosimy. Zanosimy. I tutaj mamy Earth Crystal. Przy okazji nie mam miejsca nic. Ale czemu, po co mi miejsce? O mnie geody, fajnie. Um. I tutaj boom. I dostajemy piecyk. Przyda się. Wszystko. Wszystko w tym. Jeee, jak ładnie tutaj. Okej, to to jest naprawione. Jutro się naprawią karty i będzie miło. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy nie pójdę czasami, nie wydam tej kasy, żeby tylko iść na tą pustynię i iść do tego dungeona. Więc mamy dwa i pół tysiąca, dwadzieścia pięć tysięcy, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Starczy. Kup. Wróć. Jezu, myślałem, że to kupa. Eee, to wyrzuć, to wyrzuć. I to wyrzuć. Chocolate cake. Eee, dwadzieścia pięć tysięcy. Wydam mnóstwo kasy i mamy krystalarium, co jest bardzo użyteczne. Tutaj mamy pięć tysięcy i mamy quality fertilizer i wyrzućmy to. I tu mamy dziesięć. Lightning rod. Dobra. Kolejny bundle skończony. W jeden odcinek trzy bundle. Wow. Szaleję.
<laughs> Jej, zostały nam tylko trzy bundle. Trzy gwiazdki. Miło. Ej, ale gdzie jest... Czekaj, tutaj gwiazdka też powinna być za to. A, weźmie to i... O, jest. Ho, ho. Gwiazdka! Super. Dobra. Teraz szybko pójdziemy z... nie, na y, farmę. Co to było? Co to było? Jakby... Nie wiem. What the fuck? Co to było? To było dziwne. Nigdy nie słyszałem tego dźwięku. Może zimą on występuje, nie wiem. Huh. Postawimy to przy drzewach, bo nie chcemy stracić drzew. Tu w rogu. O, super. E, I teraz tak, krystalarium. E, mam tu coś jeszcze? Furnace. Hmm. Nie za dużo. Furnace, furnace postawię tutaj. E, copper niech się przepala. I krystalarium, jak postawimy, to możemy kopiować. Na przykład mamy tutaj ametyst. Wkładacie ametyst i z tego się zrobi, będzie się robić co, co chwilę ametyst. Nie będziecie musieli cały czas wkładać nowego. Eee, więc idziemy spać. I autobus naprawiony. Jestem ciekaw, czy minecarty się naprawią od razu. Czy będę musiał czekać jeszcze jeden, jeden dzień. Ha. Ciekawe. Zobaczmy. Śnieg pada. O, tam jest ten oak resin. Ale sprawdzę, autobus jest naprawiony, spoko, fajnie, wszystko. Ale... <gasps> Prehistoric Handax, super. Minecarty, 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 minecarty. Minecarty. Tak, są naprawione, super. Ej, robaczki. I teraz możemy... Dajcie chwilę. Jeszcze tu robaczki są. Teraz możemy od razu Do quarry albo do kopalni iść i mamy szybką podróż. Koper się pojawił tutaj fajnie. No, fajnie, nie? Tak przyjemnie. Tutaj mamy domek. Nie musimy teraz latać tu i tam. No, więc w następnym odcinku pójdziemy na pustynię, pójdziemy do tego dungeona, spróbujemy zdobyć lepszą broń, bo ta jest strasznie słaba, jeżeli chodzi o tamto miejsce, bo tam jest bardzo, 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 bardzo ciężko. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się, pa pa!